Jesteśmy w PowerPit, akurat za sprawą zawodów W B B F. Przyjechaliśmy na Mistrzostwa Polski kibicować naszym zawodnikom, czyli Dimasowi Leszkowi i Darkowi Gobeszkowi. No, skorzystaliśmy z tego, że no, po prostu zawody się opóźniają, zaczęły się, mają być o siedemnastej. No to czmychnęliśmy dziewczynom i jesteśmy na treningu z Wojtkiem. Wojtek dojechał ze Skarżyska, znany tutaj jest, znana postać. Widać masa lekko mniejsza od mojej, ale wcale nie odbiega. Definicja dużo lepsza. Widać, że jeszcze dieta go podnieca, <laughs> że tak powiem. Dobrze, dobrze. Całkiem się zmienił. Można powiedzieć, że przy tej masie wagowej wygląda bardzo dobrze. Mam nadzieję, że da się go ustawić pod zawody może wiosenną rundą już. Tam zrobiliśmy ściąganie mm, z akcentem takim, można powiedzieć, bardziej na najszerszy. Tutaj mamy dolną część bardziej pleców. No, próbujemy różnych maszyn. Będziemy tutaj częściej ostatnio, z, no, następnym razem będziemy co innego robić zapewne. Więc ten ruch niekoniecznie taki do końca był wygenerowany, przynajmniej dla Wojtka, ze względu na to, że ja miałem haki, mogłem sobie pozwolić na dłuższe przeciągnięcie tego ze względu na uchwyt. No tutaj ten uchwyt niekorzystnie wpływa niestety. No nie, no jednak to przedramię jest odwrócone i, i jednak puszcza tutaj w tej końcówce. No nie szaleliśmy z ciężarami, tak żeby tylko poczuć ruch. Tu też ruch wydawałby się na początku zbyt krótki, ale jak go się wygenerowało i zatrzymywało miejsce takiego górnego zatrzymywania, czyli horyzontalnej takiej dojścia do napięcia, no to fajnie te przyśrodkowe mięśnie przy, przy plecach się angażowały, gdzie najczęściej dochodzi do takiego lekkiego niedorozwoju, że tak powiem. No nie, nie wszystko trzeba robić na, na takim rozpędzie i, i hura, sobie jakieś dowalać mega ciężary, tylko się po prostu trzeba jednak skupić na tą e, rotacją, tutaj można powiedzieć, e, łopatek i mm, no, kontrolować ruch, no bo to niestety z plecami do, do, do tego się dochodzi. Następnie taka maszyna wydziwiona, trochę już wcześniej kombinowaliśmy na niej w, na, na sprzęcie Hammera. No to tutaj wiadomo, są to sprzęty lekko odwzorowane na, na ten styl. Postanowiliśmy to zrobić, no troszeczkę można powiedzieć pod kątem bardziej najszerszego, bo poprzednio jak robiłem to, to robiłem pod kątem bardziej pleców. No da się tam coś rozciągnąć, to plecy może szału nie ma, ale zawsze to inne ćwiczenia i warto spróbować, nawet ze względu na to, że żebym wiedzieć jak, jak się na tym robi. No nie jest to jałowa praca, także nie było, nie było przeciwwskazań, żeby, żebyśmy sobie tutaj pyknęli taki zastępczy trening, że tak powiem, na wyjeździe. No Wojtka trzeba pochwalić, jak zawsze trzyma dietę, pilnuje, że tak powiem, jazzu. I pająka wysłał na zwiady. Co my tu mamy napisane? Zakaz czego? Czego? Nie wiedziałem. Nie mogłem doczytać.